Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o pewnej skrzyni, jaka trafiła do mnie jakieś 35 lat temu, w latach mojej głębokiej młodości. Skrzyni, którą nieświadomie przechowywałem i traktowałem jako skrzynkę narzędziową, nie mając pojęcia o jej przeznaczeniu militarnym. A na bazie historii tejże skrzyni, bo jakiś taki wątek historyczny udało mi się zbudować, opowiem, co potencjalnie w niej się znajdowało i co nieodłącznie towarzyszyło wszystkim, przede wszystkim wojskom pancernym na wszystkich frontach ostatniej wojny, w tym również Bitwie Lubańskiej.
With Soviet armies pounding the Nazis from the Black Sea to the Baltic.
Jak już powiedziałem ładnych parę lat temu, nie przypominajmy ile, trafiła do mnie skrzynia, ciężka metalowa skrzynia koloru zielonego, tak jak tutaj widoczna. Ja nie mieszkałem jeszcze wtedy w Lubaniu, ale skrzynia przyjechała z Lubania. Skrzynia przyjechała z Lubania, to gwarantuję na 100%. Nie? No, przydała się w warsztaciku domowym na narzędzia. Nawierciłem otwory, gdzie trzeba. Powiesiłem na ścianie mojego budynku gospodarczego i przez ćwierć wieku zapomniałem zupełnie o niej. Jakieś 15 lat temu, 10-15 lat temu, prawie 15, przypomniałem sobie o niej i zacząłem się głęboko zastanawiać. To było na bazie oczywiście tych wszystkich spraw związanych z Bitwą Lubańską, tych moich zwiększonych zainteresowań. Postanowiłem przyjrzeć się bliżej tejże skrzyni i coś mi w głowie zaczęło świtać. Coś mi w głowie zaczęło świtać. I przyglądając się z bliska dostrzegłem napis. Napis biały, wyraźny biały napis pod warstwą. On został zamalowany farbą. Niewielkie użycie papieru ściernego spowodowało, iż napis się odsłonił. Po zdarciu wierzchniej warstwy farby zielonej odsłonił się napis. ZIP działowy, skrzynia numer 1, waga 37 kg, 85 myślnik A.CZ. Myślnik 44 R. No oczywiście zaskoczenie, no przede wszystkim dojście do tego, co oznaczają te napisy. Co oznaczają te napisy.
ZIP dla artylerzystów, pancerniaków, ludzi związanych z wojskiem, słowo ZIP nie stanowi żadnej tajemnicy. Jest to skrót przyjęty z rosyjskiego, od armii sowieckiej. Zapciasty instrumenty przynależności. Części zapasowe, narzędzia, akcesoria. Tak to tłumaczymy. ZIP przyjęte wprost do języka polskiego, chociaż mogłoby pewnie brzmieć inaczej. Także to słowo mamy rozszyfrowane. Skrzynia numer 1, waga 37 kg. To jest sprawa oczywista. No i pozostałe 85 myślnik AC myślnik 44 rok. 85 chodzi o kaliber. Chodzi o kaliber armaty. Mówimy o ZIP-ie działowym, czyli o częściach zapasowych do armaty. Tak? AC, Armia Czerwona oczywiście, 44 rok, 44R, 44 rok. To w tym momencie, powiem szczerze, wiecie Państwo, przeżyłem lekkie uniesienie, kolana się ugięły, bo doszedłem do wniosku, że mam przed sobą artefakt pochodzący z okresu wojny, II wojny światowej, artefakt w doskonałym stanie. A skąd pochodzi ten artefakt? Kiedy przyjrzymy się na zdjęcia sowieckich czołgów T-34. Przyznam szczerze, że ten kaliber 85 to mi od razu gdzieś tam ukierunkowało. Popatrzymy na lewej bocznej burcie długie, podłużne skrzynie. To jest właśnie ta skrzynia. Ta skrzynia zamocowana do czołgu, do błotnika po lewej stronie czołgu, obok wieży. W tej skrzyni znajdowały się te wszystkie elementy, o których mówiłem wcześniej. Oczywiście demontaż, jakaś taka konserwacja zgrubna. Skrzynia jest u mnie zabezpieczona, zakonserwowana. No i przez ostatnie z kolei również 10 lat jakoś głębiej nie zastanawiałem się nad pochodzeniem tejże skrzyni, bo to nie jest taka prosta sprawa. Skojarzyłem z Bitwą Lubańską, oczywiście zniszczone czołgi i tak dalej, i tak dalej, ale to jest nieprawda. To jest bzdura. Ponieważ zaangażowane korpusy pancerne, dwa, właściwie jeden korpus, siódmy pancerny w Bitwie Lubańskiej i dziewiąty korpus zmechanizowany, również wyposażony w czołgi T-34, I no, posiadały oczywiście na wyposażeniu czołgi z tymi skrzyniami. Nawet widzimy to na zdjęciu archiwalnym, na zdjęciach archiwalnych zniszczonych czołgów tutaj na terenie Lubania. Natomiast no, rzecz oczywista, że przecież jeżeli te skrzynie w ogóle posiadały napisy, no to nie posiadały ich w języku polskim. To jest zupełnie bez sensu. To jest zupełnie bez sensu. Więc skąd ten napis? Nie? Od razu przyszła mi na myśl jedyna jednostka pancerna sformowana na wschodzie, bo oczywiście mowa tylko o takich jednostkach, i wyposażona w sprzęt radziecki. Chodzi o pierwszy korpus pancerny. Ten pierwszy korpus pancerny sformowany w 1944 roku, wyposażony już na terenie Polski, tam gdzieś koło Chełma, w sowiecką broń pancerną. I ten korpus, który dotarł nad Nysę Łużycką, brał udział w forsowaniu, oczywiście brał udział w bitwie łużyckiej, bitwie pod Budziszynem. Następnie no, w składzie pierwszego frontu ukraińskiego oczywiście, następnie w walkach na terenie Czechosłowacji. Ja o tym mówiłem dość obszernie, przy okazji troszeczkę się pochwalę, bo mówiłem o tym, o walkach drugiej armii na Łużycach, opowiadałem dość powszechnie w swoim filmie nakręconym razem z telewizją Lubań. Pozdrawiam redaktorów Plocha i redaktora Pigułę, przy których to udziale nakręciłem film, który cieszy się, okazuje się, bardzo dobrą oglądalnością. Tam zdaje się ponad 100 tysięcy wejść, więc zachęcam. Podajmy link tutaj na ekranie. No w każdym razie jedyna w zasadzie jednostka, która mogłaby być wyposażona pancerna w skrzynię z polskim napisem, musiała być polską jednostką. I w moim przekonaniu były to czołgi pierwszego Korpusu Pancernego, które to po zakończeniu wojny jednostki te zostały ześrodkowane w rejonie Zgorzelca. W rejonie Zgorzelca, być może tam podjęto decyzję o częściowej zdjęciu z ewidencji części uszkodzonych czołgów, gdzieś tam rozbierano te czołgi, zdemontowano oczywiście skrzynie narzędziowe, które mogły służyć do powtórnego wykorzystania. I tam linią kolejową, prosty, prosty odcinek, skrzynia trafiła do Lubania. Także nie mająca związku z bitwą pancerną lubańską, ale jednak mająca związek z dziełami polskich jednostek pancernych, również tutaj na terenie Łużyc.
Pierwszy Korpus Pancerny został sformowany w okresie od lipca do września 1944 roku w Berdyczowie pod Żytomierzem na Ukrainie jako pierwszy polski korpus czołgów. Od 10 października 1944 roku podlegał naczelnemu dowództwu Wojska Polskiego. Na mocy rozkazu Sztabu Głównego korpus został przewieziony transportami kolejowymi w okolice Chełma, gdzie jednostki otrzymały sprzęt i rozpoczęły szkolenie bojowe. 9 lutego 1945 roku korpus został podporządkowany Pierwszemu Frontowi Białoruskiemu i ześrodkował się w rejonie Krzyża na Pomorzu, a 19 marca przeszedł do dyspozycji dowódcy II Armii Wojska Polskiego. W dniach od 7 do 10 kwietnia został przegrupowany na północny zachód od Bolesławca. Siłę uderzeniową korpusu na wzór pancernych korpusów sowieckich tworzyły trzy brygady pancerne, druga, trzecia i czwarta oraz jedna, pierwsza Brygada Piechoty Zmotoryzowanej. 16 kwietnia 1945 roku pierwszy Korpus Pancerny został przeprawiony przez Nysę po mostach i jako grupa szybka II Armii Wojska Polskiego wszedł do walk na Łużycach. Od 17 do 18 kwietnia uczestniczył w forsowaniu kanału Neugraben, rzeki Schwarzer Schöps i Szprewy oraz walczył o Niesky, Buchwalde, Kliks, Diechse, Weissenberg i inne miejscowości. W związku z uderzeniem niemieckich sił pancernych z południa zawrócił spod Budziszyna i wykonał kontratak w rejonie Nieski. Od 20 do 22 kwietnia kontynuował natarcie na zachód, osiągając Radeberg i Hermsdorf na północny wschód od Drezna. Wskutek głębokiego włamania się Niemców w ugrupowanie II Armii Wojska Polskiego korpus zawrócił z przedpola Drezna i forsownym marszem przeszedł do rejonu na północ od Budziszyna, gdzie zaryglował zachodni bok włamania, tocząc walki do 29 kwietnia.
Na południowym odcinku frontu trwa groźne uderzenie armii Schörnera. Przeciwnik rzucił tu duże siły pancerne i zmotoryzowane. Jeszcze jedna próba odsieczy dla Berlina. Schörner uderzył w lukę za dywizjami pierwszego rzutu. W rejonie Ferstgen zostają okrążone 16. Brygada Pancerna i sztab 5. Dywizji Piechoty. Falowe ataki hitlerowskich czołgów, dział szturmowych i grenadierów pancernych. Odcięte od głównych sił oddziały polskie mają już tylko 700 ludzi, w tym 200 rannych i 15 czołgów.
Między Dauban a Ferstgen przestaje istnieć 16. Brygada Pancerna. Próbując się przerwać, ginie do ostatniego grupa, w której był dowódca 5. Dywizji, generał Waszkiewicz. Ostatnia już dla niemieckich operatorów okazja sfilmowania lokalnego sukcesu. Druga armia jest w tym czasie praktycznie rozdzielona na trzy grupy. Dwie z nich są prawie otoczone w rejonie Budziszyna i wokół Kamenz. Rozwija się bitwa budziszyńska. Hitlerowcy utrzymują tu wciąż inicjatywę. To ich ostatnia szansa. Ostatnia szansa odsieczy dla Berlina. Mają jeszcze duże siły pancerne. Mają zdolne do ataku lotnictwo. W okrążeniu znalazł się sztab drugiej armii. Generał Świerczewski rezygnuje z ataku na Drezno. Koncentruje wysiłek na powstrzymaniu uderzenia Schernera. Decyduje wycofać 9. Dywizję Piechoty z rejonu Kamenz. Ale w ręce hitlerowców wpadły mapy sztabowe przewożone przez oficera sztabu armii na autostradzie Drezno-Budziszyn. Znają dokładnie trasę planowanego przemarszu 9. Dywizji Polskiej. Doborowa Dywizja Pancerno-Spadochronowa Hermann Göring przygotowuje zasadzkę.